Często w komentarzach pod filmami pojawiają się głosy, że motoryzacja od dziesiątek lat stoi w miejscu, nie ma żadnych postępów technologicznych i ciągle korzystamy z tych samych bardzo starych rozwiązań. Nie bardzo się z tą opinią zgadzam, dlatego staram się prezentować nowinki ze świata motoryzacji, by pokazywać, że rozwój ciągle ma miejsce. Skupiłem się już kilka razy na silnikach, dziś czas przedstawić bardzo interesującą innowację ze świata hamulców. W ciągu najbliższych kilkunastu minut dowiecie się na czym polega to rozwiązanie, co jest w nim tak rewolucyjnego i dlaczego hamulce mogą być ekologiczne. Brzmi ciekawie? To zapnijcie pasy, jedziemy. Zanim jednak przejdę do tematu tego odcinka, to małe ogłoszenie. Nawet 99% odszkodowań wypłacanych z polis OC jest zaniżonych. Jeśli ty, bądź ktokolwiek z Twojej rodziny lub znajomych miał wypłacaną szkodę, to najprawdopodobniej dostaliście mniej niż faktycznie Wam się należy. Teraz jednak możecie w prosty sposób zweryfikować decyzję ubezpieczyciela. Partnerem dzisiejszego odcinka jest HelpFind.pl. Firma, która zajmuje się dopłatami do odszkodowań z OC i pomaga w przypadku otrzymania zaniżonego odszkodowania. Jeśli w ostatnich trzech latach mieliście szkodę, to warto kliknąć w link w opisie, wypełnić bardzo prosty formularz. Dzięki temu dowiecie się, czy ubezpieczyciel zaniżył Waszą szkodę oraz jaką dopłatę do odszkodowania możecie uzyskać. Nic nie ryzykujemy, na dobrą sprawę można tylko zyskać. Zyskać. Jeśli okaże się, że szkoda była zaniżona, to już w kilka dni możecie mieć pieniądze na koncie, a jest o co walczyć, bo mówimy tutaj nawet o dopłatach rzędu kilku tysięcy złotych. Myślę, że naprawdę warto spróbować. Link do formularza macie w opisie filmu. A teraz przechodzimy do tematu tego odcinka. Dotychczas na rynku motoryzacyjnym mieliśmy dwa główne typy tarcz hamulcowych. Po pierwsze stalowe bądź żeliwne, czyli standardowe hamulce spotykane w większości samochodów z racji ich niskiej ceny, charakteryzujące się taką sobie siłą hamowania, również taką sobie odpornością na temperaturę, nie nadające się więc najlepiej do samochodów sportowych. Druga grupa to hamulce ceramiczne, które rewelacyjnie hamują, są odporne na temperaturę, nawet długotrwałe katowanie nie powoduje obniżenia skuteczności hamowania, ale są kosmicznie drogie, bardzo słabo hamują, zanim się nie rozgrzeją oraz słabo hamują podczas deszczu. Więc jedna technologia dobra dla masowego odbiorcy, ale bez dobrych osiągów, i druga technologia świetna na tor wyścigowy, ale z racji swoich wad niemalże bezużyteczna w codziennej jeździe. Porsche, a dokładnie mówiąc to Bosch we współpracy z Porsche, postanowili stworzyć coś pomiędzy, czyli z jednej strony świetną jakość hamowania, odporność na temperaturę i dobrą wytrzymałość, ale z drugiej strony użyteczność na drogach publicznych bez wad ceramiki. Szukając odpowiedniego materiału do produkcji nowego typu tarcz hamulcowych, postawiono na twardość materiału. Naturalnym wyborem byłby diament, znany ze swojej twardości, jednak z racji ceny i kilku innych wad tego rozwiązania, postanowiono postawić na materiał znajdujący się tuż poniżej diamentu na skali twardości Vickersa, czyli węglik wolframu. Materiał znany z narzędzi tnących, łożysk, jubilerstwa, a nawet produkcji pocisków do broni palnej. Pod kątem twardości, porównywalny z diamentem, ale przede wszystkim znacznie bardziej odporny na wysoką temperaturę. Diament topi się w okolicach 3500 stopni Celsjusza, natomiast węglik wolframu potrzebuje temperatury niemalże dwa razy wyższej, bo aż 6000 stopni Celsjusza. Jednak tutaj pojawił się problem, ponieważ o ile węglik wolframu jest świetnym materiałem, o tyle bardzo trudno jest go osadzić na jakiejś innej powierzchni. Jak łatwo się domyślić, boż rozwiązał ten problem. Jak więc przebiega proces produkcji nowych tarcz hamulcowych dla Porsche? Pierwszym etapem jest produkcja standardowej tarczy z szarego żeliwa stopu żelaza i węgla. Cechuje się ona odpornością na ciepło i zapewnia dobre tłumienie, ale jest podatna na zużycie. Kolejny etap to laserowe oczyszczenie i uzyskanie odpowiedniej chropowatości powierzchni, na którą ma zostać nałożona warstwa węglika wolframu. Następnie powierzchnie się galwanizuje, aby zabezpieczyć ją przed korozją. Oraz wyeliminować napięcie powierzchniowe. Najważniejszym etapem jest nałożenie warstwy węglika wolframu. Wykorzystywany jest tu proces naddźwiękowego natryskiwania płomieniowego w skrócie HVOF. Strumień gazu, który unosi cząsteczki materiału natryskiwanego, powstaje poprzez mieszanie i zapalenie tlenu i paliwa w komorze spalania. Strumień unoszących gazów osiąga prędkość znacznie przekraczającą prędkość dźwięku, bo dochodzącą nawet do 2500 km na godzinę. W ten sposób przy bardzo dużej prędkości i bardzo wysokiej temperaturze stalowa powierzchnia tarczy jest wręcz ostrzeliwana węglikiem wolframu który osadza się na powierzchni tarcz, tworząc powłokę o grubości 1, 10 mm, czyli mniej więcej grubość ludzkiego włosa. Ostatnimi operacjami są szlifowanie wykończeniowe powłoki węglika Wolframu oraz zabezpieczenie antykorozyjne pozostałych powierzchni. Bosch nazwał tę technologię iDisc i obecnie montowane są tylko do Porsche pod nazwą Porsche Surface Coated Brakes. Obie nazwy będą przeze mnie używane zamiennie. Wystarczy na nie spojrzeć, by od razu spostrzec, że różnią się od standardowych tarcz, ponieważ mają wykończenie przypominające lustro, w którym można się przejrzeć. Przyczyną takiego stanu rzeczy jest zarówno niespotykana gładkość warstwy wierzchniej, jak i sama struktura warstwy z węglika wolframu. W porównaniu do zwykłych hamulców są znacznie twardsze, mniej pylą Znacznie lepiej hamują, są odporne na ekstremalne temperatury, nie rdzewieją, co jest niestety cechą charakterystyczną stalowych hamulców, a nawet wolniej się zużywają. Wspomniałem jednak, że warstwa węglika wolframu ma grubość ludzkiego włosa, a warto dodać, że po starciu tej warstwy tarcza nadają się do wymiany. Na pierwszy rzut oka brzmi to jak szaleństwo, prawda? Z powodu jednak, że węglik wolframu jest tak niesamowicie twardym materiałem, to proces jego ścierania jest wyjątkowo powolny i wydłużony w czasie. W przypadku standardowych hamulców stalowych grubość powierzchni ciernych wynosi około 1 mm, więc grubość 10 mm w przypadku materiału, który jest wielokrotnie twardszy niż standardowa powierzchnia, nie brzmi już aż tak źle. Według Porsche czas eksploatacji ich nowych hamulców jest przynajmniej 30% dłuższy niż tych tradycyjnych. Oczywiście, trzeba mieć na uwadze, że to są po prostu deklaracje producenta, niemniej jednak jestem w stanie w to uwierzyć, biorąc pod uwagę twardość zastosowanego materiału. Co ciekawe, tarcze hamulcowe i-disk są również bardzo ekologiczne. Jak hamulce mogą być ekologiczne? Już tłumaczę. Badania wskazują, że pył pochodzący z hamowania stanowi 16% wszystkich zanieczyszczeń produkowanych przez samochody. 16%! Co niezwykle ciekawe, testy magazynu Car and Driver wskazały, że aż 70% pyłu generowanego podczas hamowania pochodzi nie z klocków, a właśnie z tarcz hamulcowych. Z racji znacznie cieńszej powierzchni ciernej i znacznie wyższej twardości węglika Wolframu, nowe tarcze hamulcowe produkują 90% pyłu mniej niż te standardowe. Porsche postanowiło nawet zaciski hamulcowe pomalować na biało, by móc w praktyce przekonać się, jak mało pyłu jest generowane przez te nowe hamulce. PSCB zapewniają również znacznie stabilniejszy poziom skuteczności hamowania w porównaniu do zwykłych hamulców. Na wykresie widzimy, jak zwiększa się poziom naciskania hamulca, by utrzymać taką samą siłę hamowania wynoszącą 0,8 G na coraz bardziej rozgrzanych tarczach hamulcowych. Po dwóch hamowaniach tarcze osiągają średnią temperaturę 330 stopni Celsjusza i oba typy wymagają takiego samego nacisku na dźwignię nożną hamulca, by utrzymać taki sam poziom skuteczności hamowania. Jak widać, zwykłe hamulce, czyli czarna linia, wymagają coraz wyższego nacisku przy kolejnych dohamowaniach, podczas gdy nacisk na hamulce Porsche utrzymuje się stabilnie, nawet chwilowo się zmniejszając. Po 13 ostrych do hamowania tarcze rozgrzewają się do temperatury 640 stopni Celsjusza. Przy takiej temperaturze zwykłe hamulce wymagają o 50% wyższego nacisku na hamulec, by utrzymać zwalnianie na poziomie 80 g Natomiast hamulce Porsche wymagają o 20% mniejszego nacisku. Tak świetnie hamulce PSCB radzą sobie z pracą przy wysokich temperaturach. A do tego warto zauważyć, jak bardzo wzrasta komfort hamowania. Przy zwykłych hamulcach, zależnie od temperatury hamulców, wymagany jest inny nacisk, więc z poziomu kierowcy nie do końca wiadomo, jak mocno trzeba nacisnąć hamulec. Żeby zahamować z taką siłą, jaką dokładnie chcemy. W przypadku i wymagany nacisk jest bardzo stabilny, więc niezależnie od warunków i temperatury hamulców, zawsze hamowania będą powtarzalne i takie same, bez zjawiska fadingu, który potocznie bym przetłumaczył jako puchnięcie hamulców czy zanik siły hamowania. Ale same tarcze to nie wszystko. Kluczem do skuteczności nowego rodzaju hamulców jest również odpowiednie dopasowanie klocków, które nie ślizgają się po gładkie niczym lustro powierzchni tarcz pokrytych węglikiem wolframu. Porsche zastosowało klocki ze specjalnym materiałem ciernym z kompozytów z zatopionymi wewnątrz mikroskopijnymi twardymi cząsteczkami, które mają za zadanie odpowiednio mocno wgryźć się w gładkie tarcze. Żeby nie było jednak aż tak kolorowo, przechodzimy do ceny tych cacek. Tarcze iDisk montowane są do wielu modeli Porsche. W przypadku modeli Turbo, jak na przykład Porsche Cayenne Turbo czy 911 Turbo, montowane są w standardzie, natomiast w podstawowych modelach hamulce PSCB są opcją dodatkową, której koszt wynosi między 12 a 14 tysięcy złotych. Tak, zgadzam się, to nie jest mało, natomiast jeśli porównamy te hamulce z hamulcami ceramicznymi, których koszt waha się w granicach 40 tysięcy złotych, to wygląda to już nieco lepiej. A z racji, że to jest nowa technologia, wykorzystywana na razie tylko u jednego producenta, to można się spodziewać, że po jej rozpowszechnieniu również i cena mocno spadnie. Czy doczekamy się tej technologii w samochodach powszechnie spotykanych na drogach? Myślę, że tak, serio. Nie jest tutaj nawet tak ważna skuteczność hamowania, ale tak znamienita redukcja zanieczyszczeń generowanych przez hamulce wdrożona do wszystkich samochodów z pewnością pozytywnie odbije się na naszym zdrowiu i na naszym środowisku. A przy powszechniejszym wykorzystywaniu tej technologii, również jej cena powinna sukcesywnie spadać. Co myślicie o nowych hamulcach od Bosza i Porsche? I przede wszystkim, co myślicie o rozwoju technologii w motoryzacji? Co chwilę pojawiające się nowinki pozwalają stwierdzić, że idziemy w temacie naprzód? Czy jednak uważacie, że stoimy w miejscu? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, a jeśli doceniacie moją pracę, to może warto rozważyć opcję drobnego wsparcia kanału, co umożliwi mi tworzenie jeszcze lepszych filmów. Zapraszam na naszego Facebooka i Instagrama, tam możemy się nieco lepiej poznać i również często dzielę się tam kolejnymi ciekawostkami. Po prawej stronie wyświetlają się Wam inne super ciekawe filmy, a po lewej stronie możliwość subskrypcji kanału. Z tej strony Robert z Powagowanych. Miło mi było Was gościć. Trzymajcie się ciepło. Cześć.